Wspaniały widok, naprawdę.
Największe zaskoczenie, które Cię spotkało w tym roku?
Wy jesteście moim zaskoczeniem, bo wydaje mi się, że niewielu artystów może pochwalić się takimi fanami, którzy mimo wzlotów i upadków dalej są razem, tak?
You have lots of international fans, and they are asking, when are you going to Italy, France, Australia, and Spain?
Oh my God, I don't know. I hope so, yeah. For me, it's the best gift for God because I feel big support from people from abroad. To nasze wspólne zdjęcie jakieś 7 lat temu. Dla tej, która zawsze jest ze mną.
Ojej, jak cudno.
A, bo to się tak... Ręce w górę!
No jest wyjątkowy, naprawdę wyjątkowy artysta.
Są nowi fani, jesteście wy, jest dużo was i Michał potrzebuje nadal tego wsparcia i wy jesteście jego siłą, jego potęgą. I myślę, że będziecie do końca świata. I myślę, że on jeszcze dłużej, właśnie, on was potrzebuje i nas może już nie być, ale wy będziecie, tak? I ja...
Kochani.